Dobra, siemanko widzowie. <clears throat> Ja Vladikson i dzisiaj pogramy sobie w Craftsmana. <clears throat> Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z Craftsman. <clears throat> Ale raczej tak, więc też bardzo wam chcę podziękować za 20 subów. Jesteście naprawdę super. Ale jak wbijemy do końca tego roku minimum 100 subskrypcji, to widzowie jesteście najlepsi. Wszystkim subskrybentom spróbuję ich też zasubskrybować. Nie wiem, jak to się robi, napiszcie mi w komentarzach. Ale więc gramy, ja nie jestem zalogowany na Craftsmana, więc w następnym odcinku pójdziemy do ten... Zapomniałem, jak to się nazywa, tam gdzie jest Warden na tym serwerze Mój Świat. Ale zaraz gramy na serwerze End. No muszę tutaj przejść po prostu Minecrafta. Tam na tamtym serwerze tego jeszcze nie przeszłem, ponieważ jeszcze Ender Dragona muszę zabić. Tak to byłem już wszędzie. Netherite'owy secik łatwo jest. Ja też wczoraj znalazłem, nie nie. Padł mi set w ogóle wczoraj. <coughs> W sumie przedwczoraj w Netherze na tamtym serwerze. Netherite'owy ten netherite'u więcej nie znalazłem, więc zrobiłem żelazny, który zenchantowałem na ochronę jeden, ponieważ nie było lepszego enchantu. <coughs> Halo, proszę, ładuj się szybciej. Dobra, ładuje się minimalnie jakoś szybko. Nie, nie najszybciej, ale się ładuje. Je, dobra. Łapkujcie, subskrybujcie, żeby były odcinki. Oczywiście nie są niestety codziennie, no ale są shorty. Jak nie widzieliście, to patrzcie moje shortsy. Subujcie mnie, piszcie komentarze, ja wszystko odczytuję. Jest! Nie no. Nie no, widzowie. Jemy to, idziemy spać. Coś. Oj, też odciąć mojego skina, czy wam się podoba w Minecrafcie, czekajcie. O, patrzcie. Najlepiej schowam. Patrzcie, patrzcie. Komu się podoba, pisze że w komentarzu ładny skin Vladikson. Mam nazwę Vladikson 3S.
Mam G dużo drewna, ponieważ ja tu swój mam normalnie milion. Motyką rozwalamy tutaj wszystko. Ja to sadzonki od razu albo zrobię tak, że ja koło brzegu zasadzę. Szybciej, szybciej. Będę też niektóre filmy o Minecrafcie może, a może o innych grach robić po ukraińsku, ale na razie to robię po polsku. Będą na pewno odcinki po ukraińsku, więc... Co jest? Aż 12 mam? Owca. Da, to nie ja zrobiłem. Zjemy sobie wołowinę. Surową mi się nie chce jeść. Motyka, tyk, przełazimy, siekiera, kamienną siekierą. Ale będę mieć dużo drewna, może zrobimy sobie dom. Albo na następnym odcinku. W sumie na następnym może pójdę do Ancient City, czy jak to się nazywa tam na świat, mój świat, więc... O, patyczek. Ja mam G dużo sadzonek, trzeba je posadzić, żeby tak szybko rosły. Bo ja mam farmę drewna. Bo... Dobra, nie wiem, czy mi się... Dobra, zrobię dom. Ale to w następnym odcinku. Też widzowie, nie wiem, czy oglądaliście najnowszy odcinek na moim kanale. Otwieram legendarnego Stardropa, wrzuciłem wczoraj. No i powiem rzecz jasna, nie najgorszą nagrodę trafnąłem, to czekajcie. Teraz zrobimy tak, że mamy wszystkie sadzonki. Posadzimy tak, tak. Tutaj, tak. Tutaj posadzimy. Tak. Czekajcie, zobaczę jeszcze, czy mam jakieś tam sadzonki postawione. Na przykład tu jest. Tyk, zbieramy. Ej, odbuguj się! Widzowie, to jest bug Craftsmana. Dobra. Dobra, lecimy. Tyk. Ja nie jestem oczywiście najlepszy. No, dobra, widzowie. Mam nadzieję, że na koniec tego miesiąca zobaczę na moim kanale 30 subskrypcji. Będziecie widzowie z Sigmy, jak wam się... O nie, no co?
To jest bugowanie Minecrafta. To jest craftsman. Czasami się buguje. Glitchuje. Więc stawiamy sadzonkę tu. No, trawa. Wkurza mnie to ta głupia trawa. Dobra, i teraz mogę tak zrobić. Tak. Zniszczyj tą głupią trawę. W sumie nie jest głupia, bo ja z niej... O, jest, mam nasionko, idę zrobić. Ja tutaj mam mini farmę. Jak sami widzicie, widzowie. Tyk i tyk. Żeby oczywiście mieć jedzonko. Ponieważ jedzonko jest w Minecrafcie najważniejsze, szczególnie na trybie hardcore. Znaczy na survival lub hardcore, gdzie jest to bardzo ciężkie, albo na trybie trudnym. Dobra, da się to stawiać? Nie da się, to czekajcie, muszę sprawdzić, mam jakiś dirt. Dobra, mam jeszcze tutaj jakiś. Więc skopmy ten dirt, a postawmy tutaj taki dirt. Tyk. Ostatnia. Tutaj czekajcie, zrobimy tak. Krzyka. One. I posadzimy ją tu. Tyk. A piasek wywalimy. Dobra, tutaj. What the... Ej, ja to przed chwilą chyba zasadziłem, a to już tak. A to już wyrosło migiem. Tyk. Rozwalamy wszyściutko.
Całe drzewo, bo ja tak mam, że rozwalam. Ja domki akurat nie umiem budować. Może zrobię kiedyś live na Minecrafcie. Z wami, widzowie. Będziecie mogli dołączyć na serwer, ale to może w Craftsmanie lub ogólnie w... Co jest? No padło mi już drugi raz motyka, no. Jak tak można? Idziemy zrobić kolejną. Dzisiaj zrobiłem ten serwer, a już dwa razy mi padła motyka. Kumasz, świnia? Ale ty chyba nie kumasz. Dit. <laughs> Świnia, która umarła. Schabik prosto z świni, który został przed chwilą wywalony ze świni. <laughs> Dobra, idziemy. Ajajajajajaj, ja, no, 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 no. Ale przy wodzie jest zawsze najlepiej, bo tak szybko rośnie. Apa! Dobra, respimy. Tutaj kwiatek, znaczy nie kwiatek, pomyliło mi się, widzowie. Tylko sadzonkę drzewa. Tak. Wejdźmy teraz w górę i zobaczmy może coś fajnego. Ja tutaj żelazo nawet nie mam. Dobra. No albo wiecie co, dzisiaj zbudujemy sobie mój domek, który będzie nie najładniejszy na świecie, ale będzie git. Dobra. Tutaj chyba będzie dobre miejsce dla mojego domu. O. Więc zacznijmy po prostu robić. Zacznijmy tutaj. 1, 2, 3, 4. Zrobimy tak. 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 i 5. Czekaj, jest tu 5. 1, 2, 3. Dobra, jest 5. Czekajcie, na pewno? 1. Nie no, jest 4, ja.
5. Kamiennym 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ty, co jest? No daj! Głupie lamy! Ja ich i tak zabiję zaraz. Ty, czekajcie, ale żebym ja nie dead. Dead. Lama, która umarła. Dobra. Więźnik zniknął. Idziemy spać. Po bardzo ciężkiej pracy. Pracowałem dzisiaj do późna, nie wiem. Okej, jestem na świecie już głodny. Idziemy zrobić budkę. O, drzewo wyrosło. To musimy się tym zająć. Tyk, tyk. Seeds. Tyk, tyk. Zrobimy drugie piętro też, widzowie, ale to może w innym odcinku. Też szkło się na pewno mi przyda. I dużo drewna. Szkło to będę chciał zrobić na górze, ale to na razie w sumie nie wiem. Ale chyba to szkła na górze nie będę robił. Wiesz co? Masz! Spadaj, no co mnie bijesz? Nie, no to twój koniec. A! Kurzyłem się na niego. No w Craftsman ja nie mam już problemu z jedzeniem, to jest jak i z drewnem, ponieważ mam O, jest Rotten Flesh, ale ja go nie lubię. Ja nie lubię Rotten Flesh, ja lubię mięsko. Schaba na przykład.
Ale bez fajem. W Minecrafcie, ponieważ to mam przepalone. Kilofem to rozwalę, ponieważ oczywiście nie mam innego. Dajmy to. Tu. Dobra, jest gites. Super, idziemy robić domek. Na razie czekaj. 1, 2, 3, 4. 5. I że wszędzie jest po 5, więc skopiemy. Robimy milion drewna. Gdzie jest drewno? I robimy go stack 16. Chyba za mało na mój dom, albo dobrze. Tyk. Tutaj będą drzwiczki, które ja oczywiście raz muszę tylko jest. To jest drzewo, które ja nie. Robimy tylko 3. W sumie nie, drzwi to jeszcze nie, bo będę podłogę musiał jeszcze zrobić. To co? Robimy łopatę i robimy podłogę chyba. Ale najpierw skopię to drewno, żeby było na zapas, znaczy więcej. Skopiemy oczywiście całe. To jest giga duże drzewo, więc... Oj, budujemy się aż do tego drzewka. Dobra. Drewienko rozwalone. Nie no, ja to drzewo muszę rozwalić, ono mnie wkurza. Włazimy na samą górę tego drzewa. I rozwalamy po prostu. Tyk.
Wlazłem tu, żeby je zniszczyć, więc robimy broń jeszcze. Robimy dziurę zamiast drzewa. Widzowie, rozwalamy drzewo XD. Jak mi padnie motyka, to się chyba załamie. Wiecie? Bo tutaj niestety w Craftsmanie nie widać. Nie widać, że ten... Niestety padła mi motyka. Więc kopiemy dwa kamienie. Ej, dobra, jeden. Jeszcze drugi padnie, spadł. Aha! Dobra, mamy motykę. Mam bardzo mało HP zawsze w tym Minecrafcie, ale dobra. Ej, co jest? Czekaj, nie, szybko robimy zagrodę, żeby tego konia sobie zabrać. Szukaj. Dębowy płot, zrób. Uwiąż. Chodź. I tutaj zostaniesz. A krowa, która wlazła na mój teren, zostaje niestety zabita. Jemy. Idziemy zniszczyć drzewo na górze, więc... Tyk, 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 tyk.
Tyk. Rozwalamy całe drzewo. Na tym chyba skończę odcinek, jak je rozwalę, więc dokończamy rozwalać to drzewo i kończymy odcineczek oczywiście. Ej, to jest tak dużo drewna, widzowie. Zdołam to przeskoczyć? Robimy łopa. Water flip. Dobra. Tyk. Jeszcze dajemy baraninę. I widzimy się, widzowie, w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. O, czekajcie, muszę wyjść. Dobra, widzowie, żegnajmy. Żegnajcie się. Trzymajcie się, cześć.